Ten epizod jarmarku wielkanocnego w Nysie świątecznego poświęcimy zwierzątkom. Oto stado baranków. A baranki, wiadomo, są po prostu elementem zwierzątek wielkanocnych. A tam kozica. Przybliżymy tą piękną. Złamanym rogiem pewnie walczyła. A tak wygląda ogólnie widok jarmarku. Telewizja pewnie. Piękne panie chodzą. Wszystko w tym namiocie jest, tam jest, już było. A teraz zobaczymy króliczki. Proszę bardzo, jaki śliczny. I tu króliczek. Nie jest im zimno, nie. Ale mają futerko śliczne.
Taki kot. No tak jak wie pan, no ja za granicą pracował, miał kasę, to ja nie kupował bojlery z prawdziwego zdarzenia, tak jak mają koledzy. No i żona tak mówi, czym ty się chwalisz, jak pojedziemy do kogoś? Ja mówię,
A tu mamy bażanty, przepiękne. Przepiękne bażanty.
Ja jestem właścicielem. Dzień dobry panu. Piękne są. No, u mnie też mi bażantów 14 wisiało. Tamtą bażantą, no.
Jakie dwa śliczne króliczki.
Ale mam jeszcze
Słońce tak świeci, że po prostu trudno uchwycić to w obiektywie. Kurki. A tu jakieś śliczne kaczuszki.
Kochana, 110 zł kukurydza kosztuje. 4 tony kukurydzy z jednej. Kupuję. No widzi pani. Worek, widzi pani? No.
Przechodzimy dalej. Tu zrobimy blisko kurki.
Pierwszy kurę raz widziałem.
Ale teraz nie będzie taniej.
A tu to takie widzę, jak piękne kury, ogromniste. A kogut jaki chodzący wódz cały. Kurki piękne, patrzą na szefa z uwielbieniem, bo wiedzą, że dzięki niemu będą niosły świąteczne jajeczka. A to miniaturki. Śliczne kureczki. Sąsiad ma takie kurki w ogródku, chyba przepiękne są. A to czarne kaczuszki piękne. Śliczne. Piękne. Takich kaczuszek nie widziałem dawno, powiem wam szczerze. Perliczki ładne. No i gęsi, prawda? Piękne.
Jeszcze nie niosę. Jeszcze nie. Jedna bieguska niosę. A tak to nie niosę. No nie wiem.
Konik. To jest kucyk, ale piękny. No i tak byśmy zakończyli relację z wielkanocnego jarmarku w Nysie na Piastowskiej, w Bastionie Świętej Jadwigi. Pięknie wyremontowany, służy jako centrum informacji. I tak wygląda fort, bastion. Pod słońce będzie trochę, ale musi być. No i nasza ulica Piastowska. To by było na tyle, jeśli chodzi o relację, krótką relację z jarmarku wielkanocnego na ulicy Piastowskiej w Bastionie Świętej Jadwigi, marzec 2013.